Powiem Ci dziś o trzech tytułach maila sprzedażowego, które sprawiają, że wbijasz się na spotkanie do klienta. Z pewnością zapomnij o tytułach typu propozycja współpracy, propozycja spotkania, propozycja oferty, oferta, współpraca z. Tego typu maile idą od razu do kosza. Zaskocz klienta z jednej strony i kreatywność połącz z tym zaskoczeniem. Na przykład tytuł, tytuł maila spotkanie w czwartek. Kropka. Po drugiej stronie będziesz mieć jakie spotkanie, z kim się umawiałem, z pewnością będzie klik, żeby otworzyć tego maila. Albo też spotkanie w czwartek ze znakiem zapytania. Albo też spotkanie u nas czy u państwa. Chodzi o to, żeby ze strony klienta pojawiło się pytanie, jakie spotkanie, z kim się umawiałem. Naprawdę fajnie działa. A wy, jak chcecie się wbić na spotkanie do klienta, to jakich tytułów w mailu używacie? Obserwujcie, by treści wam nie umykały.